Cześć, witajcie i mam waka. Ale za to dostałeś tego VAC bana. Za to dostałem VAC bana. Zmieniłem czcionkę. <sighs> Tak, dokładnie. Za zmienianie czcionki prawdopodobnie jest VAC ban. To znaczy, no nieprawdopodobnie, ale no jak możecie zauważyć, ja mam VAC bana za zmianę czcionki. Widzicie, że tutaj mam zmienioną czcionkę, inna jest niż taka podstawowa z C S A. I e, wszystko, co miałem, przepadło. Niestety. Mam jeszcze tutaj doładowane pięć euro i otwierałem za to te naklejki. Dostałem jeszcze trzy euro i te naklejki, no. I niestety wszystko przepadło. Nie polecam zmieniać yy, czcionek w C S ie. Jeśli komuś to przyjdzie do głowy, to raczej nie polecam tego robić, bo za to jest, jak widać, VAC ban. Odcinki z C S A może jeszcze kiedyś się będą pojawiały, zobaczę, ja nie wiem, o ile będzie mi się chciało jeszcze w niego grać, o ile go kupię. Z mojej strony to na tyle, trzymajcie się, cześć.